Wykonał swój pit stop.
Kółka wcześniej, że on tutaj strasznie szeroko wyjeżdża.
Wyruszą do kwalifikacji piątego wyścigu. Piątego wyścigu pierwszej rundy R K C dwa tysiące dziewiętnaście. Jeszcze momencik. Po tym wyścigu będziemy mieli prawdopodobnie chwilkę przerwy. Mniej więcej, którą mamy godzinę, w pół do drugiej. O czternastej startuje pierwszy wyścig drugiej rundy. Zawodnicy, prawie wszyscy w gokartach. Przypominam, po tym wyścigu chwilka przerwy organizacyjnej, podsumujemy pierwszą rundę. Zobaczymy na tą chwilę na pewno na prowadzeniu Adrian Kowalski, bo jak dotąd jest jedynym zdobywcą kompletu punktów. Ale mamy tutaj w tym ostatnim wyścigu na pewno kilku chętnych do kompleciku. Przypominam, zobaczymy zaraz Mikołaja Pela, mistrza dwa tysiące osiemnaście R K C, Adama Szydłowskiego, rekordzistę toru w Łodzi. Ale to nie tylko oni będą się tu liczyć. Jest Marcin Racewicz, jest Jarek Kamieniarz i oczywiście jeszcze kilku kierowców, którzy mogą zabłysnąć. Jest Karol Romańczyk, jest Maciek Bratoś. Kogo ja tu jeszcze widzę? No pozamykali szybki na kaskach i już ich teraz nie poznaję. Oczywiście wszystko okaże się najpierw, później finalnie po wyścigu. Kuba Jagura, właśnie go zauważyłem z tego tłumu. Również bardzo szybki zawodnik z teamu B R T. No i zobaczymy. Pierwszy Marcin Racewicz. Jego czas na tablicy pojawi się jako pierwszy, niekoniecznie najlepszy. Dawid Szczęsny, Karol Romańczyk, Kacper Błażyński, Mikołaj Pel, Adam Szydłowski, Maciek Bratoś, Kuba Jagura i jako ostatni swoje okrążenie kwalifikacyjne wykona Jarosław Kamieniarz. Tymczasem Marcin Racewicz. Gdzie postawi poprzeczkę? trzydzieści sześć dziewięć dziewięć cztery. Bardzo dobry czas. Rewelacyjny wręcz. Karol Romańczyk za nim. Kolejni zawodnicy za nim. Czekamy na Mikołaja. Na Adama. Mikołaj sto osiemdziesiąt osiem. Szydłowski Adam. Pierwsze miejsce. Jeszcze Kuba Jagura. Jeszcze Jarek Kamieniarz. Jarek Kamieniarz trzeci. Mamy, mamy start, ale grupa. Adam Szydłowski, pole position, dodatkowy punkt. Zarazem jak na razie dzisiaj najlepszy czas kwalifikacji. Z drugiego pola Marcin Racewicz. Trzeci na starcie ustawi się Jarek Kamieniarz. Piąty jeszcze urzędujący mistrz R K C Mikołaj Pel. Czwarty Mikołaj, piąty Kuba Jagura. A za nimi Romańczyk, Bratoś, Stankiewicz, Szczęsny, Skowron i Błażyński, tym razem Kacper, bo Michał jechał wcześniej. I za moment okrążenie formujące, najazdowe i osiemnaście okrążeń ostatniego wyścigu pierwszej rundy R K C. I wróciłem sobie na stanowisko komentatorskie, stąd doskonale wszystko widać. Całej stawce przewodzi zdobywca pole position Adam Szydłowski. Jeszcze moment, zwolnią teraz. Ułożą się w szyk. No i zobaczymy. Adam Szydłowski, Marcin Racewicz, Jarek Kamieniarz, Mikołaj Pel, Kuba Jagura i chyba Karol Romańczyk za nimi. Następnie tak po kaskach poznaję, że chyba Maciek Bratoś, ale to na razie zostawmy nazwiska, imiona. Sędzia gotowy. Wystartowany wyścig. Patrzmy na pierwszy zakręt. Adam Szydłowski pierwszy. Tutaj Marcin już jest obok niego. Jarek troszeczkę stracił, ale wszystko to nam się tu z powrotem wyrównuje.
I jak cień za nimi Mikołaj Pel i Kuba Jagura. Dalej mamy ciutkę różnicy i walka tutaj pod koniec stawki. Wychylił się, postraszył, nic to nie dało. I rozpoczęliśmy pierwsze okrążenie piątego wyścigu pierwszej rundy, zarazem ostatniego w tej rundzie. Po zakończeniu tej rundy będziemy mieli już klasyfikację drużynową juniorów, seniorów, generalną. Po pierwszej rundzie wszyscy zawodnicy będą. Adam Szydłowski ma szansę wyrównać wynik Adriana Kowalskiego, to znaczy komplet punktów. Na razie ma już pole position, to już jest jeden krok w tym kierunku. Teraz trzeba tylko wygrać wyścig, uzyskując w międzyczasie najlepszy czas okrążenia. Zobaczymy, jak to się tutaj potoczy. Nieprawdopodobne. Adam już jedzie poniżej trzydziestu siedmiu sekund, a to jest, słuchajcie, drugie okrążenie wyścigu. Dla tych, którzy nie byli wczoraj, nie oglądali nas wczoraj, nie wiedzą. Adam Szydłowski startował wczoraj w wyścigu drużynowym z Pawłem Wojciechowskim. Paweł pojechał pierwszego stinta, natomiast Adam trzy godziny samodzielnie walczył do samego końca. Zajęli ostatecznie drugie miejsce za M G Racing braciami Grzyb. I widać, że dużo to dało Adamowi, od razu jest w gazie. Jedzie bardzo szybko, natomiast też warto zwrócić uwagę na Jarka Kamieniarza. Również przełamał trzydzieści siedem sekund, ale zarówno Marcin Racewicz, jak i Mikołaj Pel niziutkie trzydzieści siedem. To jest w zasadzie już teraz cała czwórka przełamała trzydzieści sześć, a Adam z Marcinem trzydzieści sześć osiemset około. Bez jakichś tam ułamków drobniutkich. Bardzo, bardzo wysoki poziom, bardzo dobre tempo. Może Kubuś Jagura teraz fajne okrążenie, trzydzieści siedem zero. Może tu zaraz ich dogoni, nawiąże walkę. Może coś się zakłótuje pomiędzy pierwszą czwórką i Kuba będzie w stanie to wykorzystać. Nie wiemy tego, wiemy natomiast, że jest cztery okrążenia ukończone, osiemnaście z całości, czyli czternaście okrążeń do mety. I pamiętajmy, jeden obowiązkowy pit stop dla każdego zawodnika.
Jarek Kamieniarz na plecach Marcina. Teraz Marcin gorsze okrążenie i to sporo gorsze. Jakiś błąd musiał popełnić. A Mikołaj Pel na plecach Jarka. Ta trójka na razie walczy o drugą, o trzecią pozycję na podium, bo Adaś, Adaś raczej im odjeżdża. Ale mamy jeszcze trzynaście okrążeń, jeszcze się może dużo wydarzyć. Mikołaj Pel w pit stopie jako pierwszy z tej pierwszej piątki postanowił poszukać sobie miejsca na torze gdzieś dalej, złapać tempo. Zobaczymy. Jarek Kamieniarz bardzo naciska Marcina. Obydwaj jadą wolniej niż jeszcze parę okrążeń wcześniej. Więc chyba decyzja Mikołaja bardzo trafna. Okaże się za parę okrążeń. Mikołaj szczęśliwie wyjechał przed grupką zawodników i ma sporo wolnego miejsca aż do Karola Romańczyka. Teraz Jarek stracił do Marcina troszeczkę dystansu, bo już był dosłownie na zderzaku. A ja proponuję obserwować, jakim tempem będzie w stanie jechać Mikołaj Pel. Bo tutaj może się rozegrać teraz na kilku następnych okrążeniach sprawa podium, być może nawet zwycięstwa, chociaż Adam Szydłowski trzydzieści sześć sześćset, dwa okrążenia z rzędu. Myślę, że ciężko będzie Mikołajowi to odrobić, bo przed pit stopem miał sporą stratę do Adama, wynikającą głównie z pozycji startowej. Mikołaj trzydzieści sześć siedemset osiemdziesiąt. Jak na razie to jest czas podobny do drugiego i trzeciego. Adam Szydłowski. Bardzo bliski kompletu punktów. trzydzieści sześć pięćset dziewięćdziesiąt. Żaden z doskonałych kierowców w tym wyścigu nie ma takiego tempa. Szukam Mikołaja na tablicy. trzydzieści sześć osiemset siedemdziesiąt. No niestety nie jest to tempo na zwycięstwo i obawiam się, że też będzie bardzo trudno o drugie czy trzecie miejsce, bo i Marcin, i Jarek jadą bardzo podobnym tempem jak Mikołaj. Będzie blisko, na pewno. Pytanie, jakim tempem zrobił pit stop Mikołaj? Czy przeciwnicy popełnią, czy nie popełnią żadnego błędu podczas swoich pit stopów? Ale na pewno Mikołajowi będzie ciężko tutaj zyskać cokolwiek w stosunku do czwartej pozycji, z której startował.
Adam Szydłowski, start meta minięta, dziesięć okrążeń za nami, trzydzieści sześć sześćset. Marcin Racewicz, trzydzieści sześć pięćset osiemdziesiąt dziewięć. Jarek Kamieniarz ciutkę wolniej i czekamy, jakim tempem jedzie Mikołaj. Gokart numer cztery, start meta siedemset dziewięćdziesiąt trzy. No to teraz Marcin na pewno odskoczył troszeczkę od Mikołaja i od Jarka zresztą też. Mamy zawodnika w pit stopie, nie zauważyłem, kto tam, kto tam, kto tam nam się pojawił. Jarek jest na torze, Adam jest na to, Marcin był w pit stopie. I Marcin jest przed Mikołajem ze sporą przewagą. Pytanie teraz, Jarek czy Mikołaj? Na tą chwilę Jarek jest przed Mikołajem. Jeżeli teraz zrobi pit stop i nie popełni dużego błędu, wyjedzie na trzecim miejscu. Być może na drugim, ale wygląda na to, że Marcin zrobił tutaj świetnego pit stopa. A Adam Szydłowski trzydzieści sześć sześćset dwadzieścia. Jarek natomiast trzydzieści sześć osiemset dziewięćdziesiąt. To jest różnica tempa pomiędzy liderem i na chwilę obecną zawodnikiem na pozycji drugiej. Oczywiście wiemy wszyscy, że drugi jest raczej Marcin Racewicz i nic tutaj nie powinno się zmienić. dwanaście okrążeń za nami. Teraz wolniej Adam, wolniej Kuba Jagura. Adam zrobił pit stop. Dobra, nie zauważyłem. Już teraz widzę. Wolniej pojechał Jarek Kamieniarz natomiast niż ostatnio i już jest Mikołaj za Jarkiem. Oznacza to, że Jarek też zrobił już pit stopa, tak. No i Mikołajowi zabrakło niewiele, żeby być przed Jarkiem. A przypominam, to jest walka o trzecie miejsce w piątym wyścigu. O medal, o punkty. A tymczasem Marcin Racewicz dojechał do Karola. Karola? Tak, do Karola Romańczyka, który jeszcze nie był w pit stopie. Nie powinno to tutaj bardzo przeszko- przeszkodzić. Aczkolwiek Jarek i Mikołaj doganiają powolutku Marcina. Adaś jest w komfortowej sytuacji. Jest pierwszy, ma pusty tor przed sobą. Kończy właśnie czternaste okrążenie. trzydzieści sześć sześćset. Ze spokojem kontroluje sobie tutaj sytuację. Wyraźnie Karol jedzie wolniej od Marcina. Marcin na pewno nie chce zrobić błędu. O, przepuścił tutaj Marcina i zjeżdża do pit stopu Karol.
No i teraz widzimy, jaką przewagę Adam Szydłowski zdołał sobie tutaj ujeździć nad Marcinem, Jarkiem, Mikołajem. Gdzie jest Kuba Jagura? Jest Kuba Jagura za nimi. Pozycja piąta. Będzie na mecie po wykonaniu wszystkich pit stopów. O, już nam tablica pokazuje. piętnaście okrążeń za nami, trzy do mety. Prowadzi Adam Szydłowski, startujący z pierwszego miejsca. Autor Best Lapa, chyba nawet na tym okrążeniu ostatnim, trzydzieści sześć pięćset dziewięć. No i wygląda na to, jeszcze dwa i pół okrążenia, ale wygląda na to, że Adam Szydłowski i Adrian Kowalski to będą jedyni kierowcy z kompletem punktów po pierwszej rundzie. Raczej nie powinno nic już tu Adamowi zepsuć tego wyścigu. trzydzieści sześć pięćset dziewięć na poprzednim, trzydzieści sześć pięćset dwanaście na tym. Cztery tysięczne różnicy pomiędzy dwoma kolejnymi okrążeniami w wykonaniu Adama. Jest w świetnej formie, jest w gazie. Zobaczymy, czy starczy mu tej energii, siły, szczęścia do końca niedzieli. Natomiast na pewno jest jednym z faworytów R K C dwa tysiące dziewiętnaście. Adam wjeżdża teraz na linię start mety, rozpoczyna ostatnie okrążenie piątego wyścigu. A za nim Marcin Racewicz, Jarek Kamieniarz i Mikołaj Pel. I piąty Kuba Jagura właśnie minął start metę. A Adaś postanowił jeszcze podkręcić tempo. trzydzieści sześć czterysta sześćdziesiąt dwa to jest obecnie najlepsze okrążenie tego wyścigu. Uzupełnienie podium, czyli Marcin i Jarek dwie dziesiąte wolniej na poprzednim okrążeniu od, od Adama. I uwaga, Adam wjeżdża na linię start mety. Wielkie brawa, pierwsze miejsce. Jeszcze się wstrzymam z tym bestlapem, bo jest tu kilku zawodników, którzy mogą jeszcze namieszać, ale nie, nie udało im się. Więc Adam Szydłowski, komplet punktów. Drugie miejsce Marcin Racewicz i trzeci Jarek Kamieniarz. Tak wygląda pierwsza trójka. Ja idę na gorąco porozmawiać z Adamem. Przypominam, że teraz króciutka przerwa. Wyścig pierwszy drugiej rundy wystartuje o czternastej za dwanaście minut, czternaście minut, o czternastej zero zero. Zawodnicy w pit stopie, obowiązkowe ważenie, szybki wywiad ze zwycięzcą i dziesięć minut przerwy przed drugą rundą.
Przypominam, Adam Szydłowski, komplet punktów, start z pole position, best lap wyścigu i pierwsze miejsce. I podium pierwsze uzupełniają Marcin Racewicz i Jarek Kamieniarz. Na miejscu czwartym Mikołaj Pel, piąty Kuba Jagura. Szósty chyba Karol Romańczyk, ale już nie będę strzelał. Adam Szydłowski. Adaś, zapraszam na chwilę do mnie. Chodź, zaraz wymienisz z tatą dwa słowa. Adaś. Chodź, Adam. Tu mamy kamerę na YouTubie na żywo. Zwycięzca piątego wyścigu, komplet punktów. Razem z Adrianem Kowalskim jesteście jedynymi, którzy mają komplet, czyli po pierwszej rundzie prowadzicie w R K C, po siedemnaście punktów ty i Adam. Co było najtrudniejsze w tym wyścigu?
Jestem świeżo po wczorajszych zawodach dru-, drużynowych, w których jechałem sam. Jechałem trzy godziny, więc miałem tylko noc na reg-, regenerację mojego organizmu. W tym wyścigu najtrudniejsze było odskoczyć od Marcina Racewicza. Udało się to i, i, i część wyścigu już starałem się kont-, kontrolować i na szczęście to się udało.
Super. Jeszcze raz gratulacje, powodzenia w dalszej części zawodów. Jeden z faworytów, na razie lider ex aequo z Adrianem Kowalskim, Adam Szydłowski. A my wracamy za dziesięć minut w pierwszym wyścigu drugiej rundy.